Witajcie w nowym filmie. Dzisiaj jesteśmy w Salerno, zwiedzamy sobie miasto. Jesteśmy w takim parku publicznym. Tutaj są takie trampoliny, dziewczynki właśnie sobie skaczą. Odsuniemy, zobaczymy.
A ja nie mogę.
Możesz, ale nie chciałeś, więc musimy kupić, bo kosztuje 1 euro za 5 minut. Także dziewczyny sobie skaczą i jesteśmy po prostu w takim parku. Jest niedziela, odpoczywamy sobie. Będziemy zwiedzać Salerno, więc może coś ciekawego dzisiaj się pojawi na vlogu. Pokażę wam, jak wygląda plaża, bo jest taka siwa, ciemnosiwa i to jest taki wulkaniczny piasek. W sumie niezbyt ładnie to wygląda, chyba że gdzieś jest tutaj jakaś inna plaża jasna, ale po prostu tak wygląda plaża w Salerno. To jest ten park. Jeszcze idziemy do Kasi, bo Kasia coś tam ciekawego widzi. Co tam, Kasia, ładnie jest?
Czarny piasek, pierwszy raz taki widzimy, nie?
Czarny, no. Taki siwy. A, tutaj aż jest czarny, jak jest mokry. Także kocyk tutaj rozłożyć to tak niezbyt ciekawie. Ale ogólnie morze jest ładne. Tutaj mamy wybrzeże amalfitańskie, tam gdzie byliśmy ostatnio. No i co, zwiedzamy dzisiaj sobie. Jesteśmy w centrum Salerno, tu jest taki deptak wielki i kupiły sobie dziewczynki właśnie balony. Ania ma serduszko, Nadia ma maszę, a Szymek ma dinozaura. Tylko Nadinka zauważyła, że jej balon chyba był przedziurawiony.
Tata, ale mój jest...
Jest twardy, ale jest tutaj łatany taśmą. No ale trudno już, niech będzie.
Tata, ale Ani i Szymon... Tata, mój balon jest spuchnięty, bo Ani i Szymona jest bardziej twardy.
Aha, to chodźcie, reklamujemy go, idziemy wymienić.
Ja nie chcę spuchniętego.
Dobrze, byliśmy reklamować, pan niestety nie chciał nam wymienić, dopompował po prostu i teraz Nadia ma twardszą, ale przynajmniej tyle.
Drugie balony, ale...
Dobra, nie będziemy się tam kłócić o 1 euro, to znaczy 5 euro za jeden. Wylądowaliśmy na takim ryneczku w restauracji, tam widać morze. Bardzo fajna restauracja.
Tata,
Kasia wzięła grillowane jakieś warzywka i ziemniaczki.
I ziemniaczki, bo nie było nic innego dla mnie.
Tak, ja mam wieprzowinkę, taką przynieśli na osobnym talerzu i ziemniaczki też grillowane. Nadinka frytki.
Tata, otworzysz mi, bo mam czyste ręce.
Tak, otworzę. No i dzieci takiego kurczaczka.
W płatkach kukurydzianych.
Płatka kukurydzianych. No i jeszcze pieczywko dostaliśmy. Także jemy na razie obiad, a potem jeszcze będziemy chodzić.
I love the things you said to me, it seems like you like me too.
Słuchajcie, otworzyłem drzwi i nasza Masza wyleciała, tam leci. Także Nadia straciła balon. No niestety. A przyjechaliśmy do takiego ogrodu botanicznego, który się nazywa, już wam mówię, Giordino della Minerva. No i sobie stanęliśmy tutaj. Podobno jest zakaz parkowania, tylko rezydenci mogą, ale no nie ma tutaj w ogóle miejsca. Wszystkie parkingi są zajęte, nawet te niebieskie płatne, więc musieliśmy stanąć na białej linii, czyli dla rezydentów, czyli mieszkańców. No ale nic, zostawiamy tutaj samochód, zostały nam dwa balony, no i idziemy. A co do restauracji, to co tam widzieliście na stole kosztowało 92 euro, więc tak wam mówię, żebyście wiedzieli, jakie są ceny mniej więcej w Salerno. Idziemy teraz zobaczyć ten ogród, zamykamy samochód, bierzemy telefon i idziemy zwiedzać. Dzisiaj w ogóle miało padać cały dzień i nie pada, więc prognozy się nie spełniły, na nasze szczęście. Słuchajcie, Szymuś też upuścił, tam jest nasz dinozaur.
Dwa balony w jednym momencie odleciały.
Ej, no bo on leci ratować Maszę, to jest świr.
On leci <laughs> ratować Maszę. No nie.
Tylko że w innym kierunku, panie dinozaurze, Masza jest tam.
Chyba nie tędy droga.
Straszne to jest.
Ej, tam jest Masza!
A tam jest Masza, nie wiem, czy to widać. Tam widać dinozaura, a Masza jest gdzieś tam. Tam, daleko. Zbliżymy ją, może coś będzie widać. Masza, jak ty daleko latasz.
O, ten pan dinozaur.
A dinozaur tutaj. Przybliżymy.
O!
Z tego miejsca mamy 5 minut pod górkę do tych ogrodów, także samochód tutaj zostawiamy. Idziemy tu i w lewo i już będziemy. Idziemy tutaj pod górę, ale widzimy przed sobą taki piękny wodospad na murze. Ładnie to wygląda. Ania ma parasol w razie deszczu. Obok wodospadu są takie schody, musimy teraz wejść na górę. Ania się nie mieści tutaj w chodniku, musiała złożyć parasol. Chciałem powiedzieć namiot, ale to jest parasol. No, zmęczyliśmy się schodkami i teraz jest znak na Minerva w prawo, więc tam, no.
Co?
Ale wysoko. A tutaj gdzieś obok podobno jest winda, tylko my na nią nie trafiliśmy. Mówi, że tam jest winda? No my musimy spalić obiad, więc musimy wejść.
Tu chyba bananowca, zobacz to jakie duże.
Aha, no tam pięknie. Ale przynajmniej jest fajnie w tych uliczkach. Zobaczcie tutaj, jak ten narożnik jest wyprofilowany. Nie wiem, czy ktoś tutaj go ściął specjalnie, chyba specjalnie. Fajnie. I przechodzimy teraz przez tunel.
The things you said
Nie wiem teraz w którą. Chyba tutaj. A jest. Minerva. Teraz tutaj. Kotek! Włoski kotek, ale no on syczy. Może nas zaatakować. Dobra, idziemy. Zostawiamy kota. I chyba doszliśmy, zobaczcie, to się tak nazywa, Giardino della Minerva. To są takie właśnie kaskady, tu są ogrody i wejście jest tutaj w lewo. Zobaczmy, jak tam jest. Ale kotów jest dużo. Polują na gołębie.
3 euro kosztuje wejście.
3 euro kosztuje. No dobra, to zapłacimy, jak już tutaj weszliśmy.
So just sit with me, talking to the night.
Dobra, chciałem wam pokazać wejście. 3 euro.
Dzieci za darmo.
Dzieci za darmo, gdzie jest pisze? A tutaj Bambini. Do 6 lat, gratis. Szymek zauważył tutaj pieniążka, no ale niestety go nie sięgnie. Tak to wygląda. Kasa tutaj jest zagrodzone, więc musimy zapłacić, dopiero potem wejdziemy. Ja nie mogę, Szymon tam wlazł. Nawet nie zauważyłem. Co on robi? Szymuś! <laughs> Szymon wlazł po pieniążka. Szymek ma 50 centów. Ale powiem wam, że musimy włożyć maski, bo tędy się wchodzi, przez budynek się zwiedza.
No bez Szymona, nie?
Dobrze, mijamy panią. Tutaj mam jakieś piękne malowidła starożytne. A, to jest takie muzeum. Najpierw muzeum zwiedzamy. Tu jest maszyna do robienia papieru, ciskarka.
Ma na różne liście, może
A, różne liście. Fajne, ususzone. Tylko ciekawe, dlaczego są takie kolorowe, jak oni utrzymali ten kolor. Tutaj jakaś starożytna biblioteczka. Chyba ktoś tutaj mieszkał bardzo ważny i to jest jego jakby dom i można zobaczyć różne jego przedmioty. Idziemy, Szymuś, idziemy. Tutaj jakieś lejki. Musielibyśmy poczytać o tym miejscu. Na razie weszliśmy po prostu, bo okazało się, że ma 4,5 gwiazdek na Google, więc postanowiliśmy przyjechać. Ale zaraz się dowiemy, kto tutaj mieszkał.
You make my Anxious. I think I might be stuck on you.
Zobaczcie, tutaj jest lupa. Ona jest podłączona do prądu, więc można chyba włączyć jakąś latarkę. Jest tutaj coś do włączenia?
Nie.
Nie?
Mogę?
Poczekajcie.
Ale ja mogę na
Chyba że to jest alarm, żeby jej po prostu nie ukraść. Chyba tak. Dobra, no to oglądamy nasionka. To są różne nasionka.
Czekaj, Nadia.
Coś tam widać, Ania? Ale super.
Tak.
To są nasiona i tutaj mamy różne nasiona różnych roślin.
Teraz ja mogę? Czekaj, no jeszcze nie obejrzałam.
Tutaj, jak myślicie, co to jest? Len. <laughs> Tu są jakieś maki.
A mogę już teraz? Czekaj, Nadia.
Jest tego mnóstwo, z kilkadziesiąt.
Chemistry. I don't think I ever wanna go. Come closer next to me.
Okazało się, że pani nie policzyła jeszcze za Anię, czyli Szymuś i Ania za darmo weszli, tylko Nadia i my zapłaciliśmy. I ile, Kasia, w sumie?
9 euro.
9 euro.
Moje.
Czyli nawet dzieci 3 euro płacą. Dobra, idziemy na ten taras zobaczyć. Tu są jakieś stoliczki. A, restauracja, można sobie kawkę wypić. Ale zobaczymy widok na miasto. Oto Salerno. O, tutaj szliśmy chyba. Tą dróżką. Ania mówi, że tutaj są rybki. Pokaż.
Tam pływa rybka.
Wow, takie malutkie, pawioczka. Takie jak my mamy w akwarium.
I tam płynie.
Świetnie, pawioczka.
Nadia, tu są małe, a tam jest gdzieś mama. Tu pływa mama.
Dobrze, jest tutaj cała historia ogrodu Minerva. Jest to podobno jeden z pierwszych ogrodów botanicznych, jakie powstawały. Tutaj ten założyciel założył ten ogród i pokazywał tutaj studentom Akademii Medycznej, która też była jedną z pierwszych tutaj, te rośliny i tam prowadzili badania nad właściwościami zdrowotnymi roślin. No i po prostu to jest bardzo ważny ogród, ponieważ to jest jeden z pierwszych ogrodów botanicznych w Europie. A dzieci mówią, że tam są żółwie. Jest żółw, zobaczcie, że was nie ugryzł.
Wodnego.
Ale super.
Ale czemu żółwik?
No ja miałem żółwia, to tak gryzł, że szok.
Nie wiem nawet. Tak, ja miałam i mój nie gryzł.
Tu jest rybka, tyci.
Ciekawe, czy ugryzie kamerę.
Boi się.
Boi się. Nie, nie, nie dotykaj, Ania. Nie, jednak ten nie gryzie. Ja miałem w domu, hodowałem kiedyś żółwia, to tak gryzł, że aż się go bałem.
Tutaj pływa.
A one mają takie ostre szczęki.
Rybki też.
Ten jest oswojony.
Ej, tam jest taka czerwona duża rybka.
Fajny ten żółwik, oswojony. I przyszedł do nas ten żółwik. On się w ogóle nie boi. Jest oswojony.
Ale fajnie.
Można go dotknąć.
Korupa jest taka ładna. Ale ten żółwik ma tu tak mało miejsca.
Mało? Właśnie dużo ma miejsca.
Dużo, Dużo miejsc.
Pięknie tutaj jest i tam taki wodospad płynie. W sumie taki strumyk.
Ale cały świat jest większy.
Kasia mówi, że tutaj każdą roślinkę można zeskanować i się dowiedzieć o niej trochę więcej.
O, akurat mam rozładowany, wiesz, ale tutaj no zeskanowałam, jest odnośnik do tej strony właśnie tego ogrodu i potem każda roślina jest opisana.
Mhm. Opis cały. Aha. Świetne. Już was ściągam, no chodźcie. Mandarynki rosną. Całkiem ładnie. Tam są też rybki. A Nadia mówi, że są neonki.
Tak, są czerwono, te czerwono, wiesz? Tu pływają neonki. Szkoda, że nie da się przybliżyć.
No nie da się. Dobra, trudno. Ale jak przejdziecie, to będą tutaj neonki i inne pawioczka. Zobaczcie, jak staniecie na środku tego kółka, to można się nawet włoskiego nauczyć. Na przykład fuoco, przetłumaczyłem przed chwilą, znaczy ogień.
Fuoco.
Fuoco, ogień. Potem mamy caldo. Caldo znaczy ciepło.
Caldo.
Caldo, ciepło. Aria to powietrze.
Aria.
Aria, powietrze. Umido. Umido znaczy wilgotny.
Umido.
Umido, wilgotny.
U nas jest właśnie wilgotno, <laughs> bo popaduje deszcz.
No, właśnie pada, właśnie Kasia rozłożyła ten. O, aqua to woda, czyli jest woda. A frido, Fredo, zimno, zobaczymy.
Fredo to zimno?
Dobra, Kasia idzie po dzieci. Ja wytrzymam Kasia bez parasola. Fredo znaczy przeziębienie. Gdzieś tam było, że chłodno, chłodno, a terra, ale leje. Zobaczymy tylko terra znaczy ziemia. Dobra, idziemy dalej. Niestety w deszczu nam przyszło zwiedzać. Jednak prognoza się sprawdziła. Tutaj weszliśmy. Kolejny taras tak wygląda. Również jest tutaj piękny wodospad. Zobaczcie. Tak to wygląda. Jest tutaj jakaś sadzawka, lilie wodne. Przejdziemy tak szybko, bo naprawdę pada i nie chcemy za bardzo zmoknąć. Chyba że się schowamy do muzeum potem. Idziemy jeszcze wyżej. Tutaj mamy kolejny poziom. Cześć dzieci, jak tam? O, jaka piękna fontanna, zobaczcie. Idziemy dalej. Tam się jeszcze wchodzi, zobaczcie. Jest taki kanał, chyba do nawadniania. O, tutaj jest jaskinia, echo. Jest echo nawet.
Można się skryć.
Zobaczcie. Jakieś umywalki starodawne. Zobaczcie, ile glonów, jak to wszystko porosło. Tam się wchodzi. I nie wiem, czy tutaj nie było jakiegoś pieca. Tak wygląda, jakby tu była jakieś... O, jest nawet chyba komin. Chociaż nie, to jest chyba kanał burzowy. Że tutaj woda deszczowa schodziła i wpływała tutaj. Dobra, idziemy.
Dobra, przy fontannie wchodzimy jeszcze wyżej i zobaczymy, co tam jest. A widok rozciąga się piękny na miasto. O, zobaczcie, tutaj tym kanałem płynie woda. I dochodzimy do kolejnego wodospadu. Naprawdę jest tutaj urokliwie. I cytrynki.
Tata, byłeś na samej górze?
A tutaj jeszcze jest wejście jakieś?
Nie.
No, to jest koniec, to jest ostatni taras. Dobrze, to jest ostatni taras. To wszystko tutaj jest hodowane, te rośliny. Jakaś marchewka nawet. Karwum, a może pietruszka, a może koperek, nie wiem co to jest. Dobrze, i to jest ostatnie piętro. Pięknie tu jest. Kasia właśnie zauważyła maki. Zobaczcie, tak mak tutaj rośnie. W Polsce są nielegalne. Pamiętam, moja babcia kiedyś hodowała, jak jeszcze można było w Polsce, to było gdzieś z 30 lat temu, ale miały czerwone chyba z tego co pamiętam, albo różowe kwiaty. Tu są fioletowe i to są właśnie makówki. A tutaj produkuje się opium, czyli taki narkotyk, dlatego zabronili ludziom hodować mak, bo robili z tego kompot, czyli taki narkotyk. Dobrze, pozwiedzaliśmy, schodzimy na dół. Jeszcze sobie tutaj pochodzimy, ale dzieci chcą do ubikacji, więc musimy zejść do muzeum, tam była ubikacja i potem jeszcze będziemy chodzić. A po prawej zobaczcie, tutaj ktoś mieszka, tam ma taki basen śmieszny. Jest też sklepik z pamiątkami. Tutaj można kupić chyba jakieś herbatki, kosmetyki, ale również suszone, na przykład melisa, suszona melisa, mirra, jakieś tutaj inne rzeczy. Czyli ogólnie takie przyprawy, suszone rzeczy, ciastka zdrowe, czekoladki i pamiątki. Tutaj są sowy w tym wypadku i kubeczki jakieś. Dobrze, idziemy zwiedzać dalej tym korytarzem. Tu jest exit, czyli wyjście już na zewnątrz, więc tutaj jeszcze nie. Zdjęcia możemy popatrzeć. Co, Szymuś? Fajnie. Idziemy na seans. Patrzcie, tu jest woda. Można umyć rączki. Piękne to jest. Ogród Minerva to ogród botaniczny znajdujący się w historycznym centrum Salerno. W średniowieczu służył jako prosty ogród do celów dydaktycznych dla uczniów szkoły medycznej w Salerno. Z tego powodu uważany jest za prekursora ogrodów botanicznych, rozumianych we współczesnym znaczeniu tego słowa. Jest częścią sieci Najpiękniejszy park we Włoszech. Ogród Minerwy znajduje się w samym sercu starożytnego centrum. Czekajcie, przewinię trochę. Kto go założył? W 1300 roku mistrz Matteo Silvatico założył ogród prostego prekursora wszystkich przyszłych ogrodów botanicznych w Europie. W tej przestrzeni o niezwykłej wartości kulturowej, którą dziś można zidentyfikować w rzeczywistości na obszarze Giardino della Minerva, wyhodowano niektóre rośliny, z których wyhodowano składniki aktywne stosowane w celach terapeutycznych. Matteo Silvatico prowadził również prawdziwą działalność dydaktyczną, aby pokazać studentom Akademii Medycznej rośliny wraz z ich nazwą i ich charakterystyką.
Średniowieczny ogród podczas niedawnej kampanii badań archeologicznych został znaleziony na głębokości około 2 metrów nad obecną podłogą. A tu są! A je znalazłem!
Jesteśmy rzeźbami! Jesteśmy rzeźbami!
Dobra, ja właśnie robię ujęcie pod muzykę, więc kontynuujemy pod muzykę.
Ja też jestem.
A tutaj powiem wam, że jest ślepa uliczka. Jakbyście schodzili z góry, to nie idźcie do końca, bo się będziecie musieli wracać. Tutaj trzeba iść i tam zejść. A my tutaj jest ślepa uliczka. Jestem wilkiem i te sarenki okej łapie. A, jedna złapana, druga złapana, trzecia złapana. Złapałem was. No i zobaczcie, jest koniec drogi, ale za to mamy piękny taras widokowy. No, fajnie z dziećmi się zwiedza, zawsze trochę śmiechu, trochę ruchu. Muszę wam dać buziaka, dobra. Tam są. Dobra, my się tutaj pogonimy chwilkę. I jak coś ciekawego znajdziemy, o na przykład takie drzewo, no to jest fajnie. O, zbiegają na dół, musimy ich gonić. Uciekły mi. Słuchajcie, chyba wracamy. Zobaczcie, jaka tam ulewa idzie. No i chyba idzie na nas, więc musimy szybko do samochodu dobiec. Słuchajcie, ulewa do nas przyszła. Teraz musimy czekać w muzeum i czekać, aż minie ta chmura.
Ale super zabawa.
Ciekawe, czy w ogóle minie, czy już do końca wieczora będzie lało. Oni myją głowę oczywiście, a my czekamy.
Szymon myje głowę.
Tylko szamponu nie wziął. Już wiem, jak działa ta luneta, bo podpatrzyłem, jak ta pani tutaj to robi. Tutaj, zobaczcie, jest pokrętło. I jak tutaj przekręcicie, to tam się zapala i można po prostu teraz to zabrać i oglądać przez lunetę, która się świeci. Coś pięknego. Tak to wygląda. Świetne. No i tutaj możecie sobie zrobić jaśniej albo trochę ciemniej. Dobra, ja teraz będę oglądał i wam trochę pokażę. Te są ciekawe. O, albo te, taki puszek. Wiecie, jak się to zapala? Trzymaj, Ania. Ja ci pokażę.
Nie wiem.
Tutaj jest takie pokrętło i teraz jak nim możesz ściemnić sobie albo rozjaśnić. Fajne, nie?
Gdzie się...
Także odkryliśmy to dla was. Gdybyście przyjechali tutaj, pamiętajcie, jest pokrętło. A dzieci mają frajdę, bo chodzą pod parasolem. Nadia ma parasol i się wymieniają co chwilę. Teraz jest kolejka.
Teraz ja.
Kto teraz?
Ja.
Teraz Ania.
Bo wy zawsze sobie idziecie tak na długo, a ja muszę tak krótko, więc ja też tak długo. Okej.
Dobra, może minutnik ustawimy i z minutnikiem, nie?
Nie.
Dobra, to Nadia trochę dłużej, a za chwilę oni. Dobra, to jak czekamy, aż to przestanie padać, to poglądamy. Tutaj zobaczcie, jest dawny ten szpital i tak leczyli chorych. Tutaj coś tam sprawdzają, temu niosą ciepłe kakałko, tutaj się zranił, muszą go opatrzyć, ten dostaje łapówkę. Ja oczywiście żartuję.
Co to jest łapówka?
Łapówek się nigdy nie daje.
Tutaj mamy kolejne, jakiś chory król nawet, zobaczcie, on ma koronę i jest chory. A to jest królowa, bo ma piersi. Osiołek jakiś. Dobrze, coś ciekawszego jeszcze? A tak wyglądała ta miejscowość dawno, dawno temu, jak jeszcze turyści tutaj nie dojeżdżali. Było pięknie, zielono, bez samochodów. Żyć w tych czasach to czysta bajka. Dobrze, będzie dłużej padać, więc chyba tutaj sobie pójdziemy na herbatkę. Tam za tymi drzwiami jest restauracja, tam gdzie są te upominki. Wypijemy coś ciepłego. Tutaj jest taki bar i kupimy sobie coś. Mamy tutaj taką listę i są różne herbatki. Za 4 euro można się herbatki napić.
Tata,
Są owocowe, różane, miętowe.
ja owocową herbatkę.
Dobra. A resztę byśmy musieli przetłumaczyć. Ale ja i tak sobie wezmę miętową. Dobrze, i do herbaty weźmiemy sobie jeszcze takie pyszne ciasteczka. Kasia wybierze.
Te wyglądają, tylko trzeba zapytać, jaki to smak.
Z czym to są? Aha.
Confici bian... Zaraz przetłumaczę.
No to jest ta, jak to się nazywa? Figa. Z figami.
O, z figą. Dobra. Widzicie, mamy prawdziwą herbatę.
Tutaj pan nam nalewa i tam w tych kubkach jest taki koszyczek.
I nieprawdziwe ciasteczka.
Zaraz będziemy to podnosić. No, dostaliśmy ciasteczka w cenie tej herbaty, więc nie musieliśmy kupować tamtej paczki.
Szymek to...
Pan nam odradził. Powiedział, że nam da.
Tata,
Dobrze, tutaj pan nam robi, ale powiem wam, że ta jest na słodko, radici jest na słodko i mięta jest na słodko, a reszta jest na gorzko pita. Więc wzięliśmy radici, 4 radici i jedna mięta.
a co to są za czekoladowe?
Nie wiem, ciasteczka chyba będą do tego. Na dworze nie ma miejsca, więc wypijemy przy barze. Dobrze, odliczamy 5 minut. Pan powiedział, że za 5 minut możemy wyciągać, także jeszcze 2 minuty i 44 sekundy. Dostaliśmy też takie ciasteczka. No i pokażę wam może teraz. Tutaj jest po prostu wieczko, chociaż nie, na razie nie będę otwierał, bo jeszcze 2,5 minuty trzeba czekać. Kasia przyniosła krzesełka z pokoju obok, no i tutaj będziemy pić.
Ja sobie...
Zapłaciłem za to wszystko, za tą cukierniczkę, bo Kasia sobie wzięła i kartkę 29 euro. Proszę Państwa, jeszcze 4, 3, 2, 1, 0. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie, czekajcie, wyłączymy to. A więc minęło 5 minut, więc otwieramy ten fajny kubeczek. I tutaj jest to wszystko zaparzone w takim koszyczku. I zobaczcie, to wszystko siada. Tutaj moja herbatka już jest zrobiona. Pan powiedział, że nie da nam cukru, ponieważ to już jest słodkie. Nie wiem, czy to w ogóle będzie dzieciom smakować, ale podobno tam są składniki, które jakby słodzą tą herbatę, więc to wszystko jest naturalne. Koszyczek tak wygląda z daleka. Ania, jak tam?
Tata Szymek rozlał.
Rozlał? O, cię kręcę. Dobra, pan ma problem z nami trochę. Dobra, i tutaj mamy herbatkę i teraz możemy pić. Także tak wyglądają fusy na tym podstawku. Ania, jak twoje fusy wyglądają? Jakieś kwiatki. No, a Ania ma taką herbatkę, jasną.
Ja też.
Poczekamy, aż wystygnie, bo jest wrzątek. Dobrze, jednak wzięliśmy cukier. No nie jest to aż tak słodkie jak... Ja bym tak powiedział, że tak 1/4 łyżeczki posłodzić, to taki smak jest. My z Kasią pijemy tutaj na tych, ale dzieci przy barze. No i o ten cukier poprosiłem, bo im nie smakowało. Pan takie oczy zrobił. Trochę bezcześcimy tą herbatę, ale no dzieci to by miały praktycznie gorzką, więc... Ale moja jest słodka. Powiem wam, że bez cukru, a jest słodka. Także bierzcie miętę, bo jest naprawdę pyszna. A tak przy okazji ładny sufit.
Powiem wam, że ja i Kasia nie mamy słodzonej tej herbaty, ale jest tam jakieś zioło słodkie, że jak weźmiecie łyka tej herbaty, to w buzi nie czujecie słodyczy, tylko tutaj w gardle.
Dopiero po przełknięciu.
Odtąd po przełknięciu całą słodycz czujecie tutaj w gardle.
Mhm.
Pierwszy raz odczuwam takie doświadczenie.
No ja też już od 3 minut nie piję, bo mi się już skończyła herbata i nadal czuję, tak, nadal czuję.
Niesamowite. No. I ma cały przełyk jest słodki. Tutaj, gdzie nie ma kubków smakowych, a my czujemy słodkość tutaj w przełyku. Nie na języku, tylko w przełyku. To jest niesamowite uczucie. Musicie spróbować, jak tutaj będziecie. I powiem wam jeszcze, że czuję po prostu, jak spod języka wychodzi mi coś słodkiego. Tak jakby kanaliki te, co ślinę produkują, wytwarzały coś słodkiego. I to jest niesamowite uczucie. Pierwszy raz takie coś odczuwam. Naprawdę polecam to doświadczenie. Przyjdźcie tutaj, spróbujcie miętowej herbaty albo właśnie tej drugiej. Ale miętowa chyba lepsza, bo próbowałem tej i tej.
No ja też tak mam, że jak się napiję, to dopiero w gardle czuję tę słodycz.
Masz, nie? No, w gardle.
A ja w ogóle nie.
I to jakby ślina produkowała się słodka.
A ja w ogóle nie.
Szymek nie, a my tak. Zobaczcie, rozpogodziło się. Kasia z Anią chcą wracać na kemping. Ci chcą jeszcze zostać, więc postanowiłem, że 5 minut jeszcze damy tamtym dzieciom i zaraz wracamy. I jeszcze sobie pochodzimy tutaj. A z wami się żegnamy, widzimy się w innym miejscu. Na razie. Zaczęły bić dzwony tutaj w kościele. Wracamy już do domu, ale podziwiamy jeszcze kotka. Zobaczcie, jaki piękny.
Ma na imię Micio.
Migi. A, Migio albo Micio. Chyba G to jest. Jesteśmy już z powrotem, mandatu nie ma, blokady na koło nie ma, także udało się tym razem. Może dlatego, że jest niedziela i służby nie pracują. Dobrze, jedziemy na kemping. Słuchajcie, jest nowy dzień. W tym vlogu powiem wam jeszcze, że będziemy uciekać z tego kempingu. Już nasza parcela jest pusta, wyjechałem przyczepą. Za chwilę będziemy opuszczać kemping. No i co, jedziemy teraz już chyba w stronę Polski, czyli do Asyżu. Jednak do Sycylii nie dojedziemy, ponieważ już nas bierze trochę takie zmęczenie. Jesteśmy 7 tygodni w podróży i po prostu no, brakuje nam przestrzeni, brakuje nam już jakiegoś swojego takiego trybu. Jednak w podróży cały czas coś się dzieje, więc pomału będziemy wracać. Jako pierwszy cel mamy Asyż, potem może San Marino, może potem Wenecja, no i potem już dom. Także takie mamy plany, ruszamy. A z wami się żegnam, trzymajcie się, do następnego vloga. Cześć!